Ta lekcja będzie o logarytmach. Mamy tutaj wzór na logarytmy, czyli logarytm a z b to jest c. I możemy to zapisać również w sposób a do potęgi c jest równe b. Rozpoczniemy sobie pierwszym zadaniem i mamy tutaj logarytm 2 z 8 jest równe x. Co możemy zrobić? Jak mamy wzór, możemy to zapisać jako 2 do potęgi x jest równe 8. Teraz chcemy zapisać sobie ósemkę w jakiejś fajnej postaci, aby jak najszybciej wyliczyć x. Przepisujemy 2 do potęgi x-owej, a 8 można zapisać w postaci 2 do potęgi trzeciej, jak wiecie. Mamy potęgi o tej samej podstawie, czyli nasz x jest równy 3. Pierwsze zadanie rozwiązane. Mamy drugie zadanie, które wygląda logarytm z 2 z 8 pierwiastków z 2 jest równe x. No i podążamy sobie za wzorem. Będzie to wszystko wyglądać tak. 2 do potęgi x-owej to jest 8 pierwiastków z 2. Teraz chcemy zapisać wszystko w potędze o tej samej podstawie, więc powiedzmy, że będzie to dwójka. Mamy tutaj 2 do potęgi x-owej. Jak zapiszemy sobie 8 pierwiastków z 2, 2 do potęgi trzeciej, a pierwiastek z 2 to jest 2 do potęgi 1 drugiej. Myślę, że warto pamiętać również o pewne zależności przy potęgach, ponieważ bardzo się to przydaje przy logarytmach. Więc zapisujemy sobie 2 do potęgi x-owej. Jeżeli sobie dodamy te dwa wykładniki, które mamy przy dwójkach po drugiej stronie, wyjdzie nam 7 drugich. Bo 3 i 1 druga to jest 7 drugich. Poprawię, bo trochę mi się źle napisało. Będzie 7 drugich. I wyliczyliśmy właśnie naszego x i jest to 7 drugich. Również proste zadanie, tylko trzeba po prostu wiedzieć, jak zapisać niektóre rzeczy za pomocą potęgi. Tutaj mamy kolejne zadanie. Logarytm 1 szósta z 216 to jest x. 1 szósta do x-owej mamy tutaj, to będzie 216. Teraz chcemy zapisać wszystko w potędze o tej samej podstawie. Mamy 1 szósta do potęgi x-owej i 216. Może weźmiemy się dzisiaj na szóstkę.
216 to jest 6 do potęgi trzeciej, bo 6 do drugiej to jest 36 razy 6 to 216, a to, jak wiecie, 1 szósta możemy to zapisać jako 6 do minus x-owej, ponieważ liczba do potęgi ujemnej odwraca ją na liczbę odwrotną. Więc mamy tutaj 6 do minus x-owej jest równe 6 do trzeciej, minus x jest równe 3, czyli x jest równe 3. Rozwiązane zadanie.